Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Jak święta, czy to wielkanocne, czy gwiazdkowe, tak jak to teraz przypada, nie mogą obyć się bez tradycyjnej sałatki jarzynowej, czyli sałatki polskiej można powiedzieć, bo chyba nie ma takiego kraju, gdzie tak mocno ta sałatka byłaby popularna, byłoby tyle odmian tak naprawdę, ile gospodarstw domowych, ile rodzin, tyle sposobów na doprawienie. Gdzie nie pojedziecie, ten smak będzie nieco się różnił, ale pokażę Wam dzisiaj mój przepis, mój sposób na przygotowanie takiej sałatki. Mam nadzieję, że obejrzycie przepis od początku do końca, zostawicie łapkę w górę, klikniecie dzwoneczek oraz subskrypcję. A teraz już nie przedłużając, przypomnę tylko, że filmy w grudniu codziennie o godzinie 18 i do roboty. Jak każde święta w Polsce, moi drodzy, nie może obyć się oczywiście bez sałatki jarzynowej, czyli klasyki gatunku. Co potrzebujemy? Oczywiście marchew, pietruszkę, korzeń pietruszki, seler, ziemniaczki, jajka, cebulkę albo por, ogóra kiszonego, ale najpierw przejdziemy do tych rzeczy, które musimy ugotować. Mianowicie właśnie ja robię porcję taką pokazową tylko do Was, także nie robię takiej niesamowitej ilości, jak to myślę w każdym polskim domu przed świętami, czyli naprawdę srogiej, tylko taką mniejszą i mi wystarczą dwie marchewki, jeden korzeń selera, jeden korzeń pietruszki, około pół selera, parę ziemniaczków i później powiem Wam jeszcze, jakie składniki, w jakiej ilości. A teraz tak naprawdę wystarczy to wszystko obrać, oprócz ziemniaków, moi drodzy. Ja ziemniaki gotuję w mundurkach. Według mnie do sałatki są lepsze ugotowane w mundurkach. Pamiętajcie też, że warzywa, które używacie w sałatce, mogą być ugotowane zarówno tak jak teraz, czyli same, a jeżeli chcecie głębszego smaku, a robicie jakiś wywar, może galart, może coś innego, może rosół po prostu i macie marchewkę, seler, pietruszkę, no to wtedy używacie też tych warzyw właśnie z rosołu. One są wtedy takie bogatsze w smaku. No a teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko obrać wszystko i ugotować. Ale jak ugotować, to też Wam zaraz powiem. Warzywka znajdują się wszystkie w jednym garze. Wodę traktujemy solą oraz taki mały sekret, odrobina cukru. Gotujemy do miękkości warzyw. Wszystkie składniki, moi drodzy, są ugotowane. Te, co gotowaliśmy, ostudzone ziemniaki obrałem. Za chwilę Wam wszystko pokażę. Szykujemy, moi drodzy, miskę, w której będziemy całą sałatkę mieszać. Najpierw kroimy cebulkę. Cebulkę należy posiekać w drobną kosteczkę. Jeżeli wolicie por, może być też por, wtedy biała część, bez tej zielonej, również musi być posiekana bardzo drobno.
Myślę, że na taką ilość sałatki w zupełności wystarczy pół cebuli. Następnie przechodzimy do warzyw, które przed chwilą gotowaliśmy, czyli ziemniaki, ziemniaki obrane. Tak jak mówiłem, najpierw gotujemy je w łupinach, tak żeby zachowały swoją strukturę. One wtedy są lepsze w smaku według mnie, nie są takie rozwodnione dzięki temu, że mają tą barierę ze swoich obierek. I tak samo w kosteczkę około centymetr na centymetr tym razem. Ziemniaki oraz cebulkę przerzuciłem już do większej miski, w której będziemy wszystko mieszać. Następnie przechodzimy do kolejnych składników, mianowicie korzeń pietruszki, również drobna kosteczka, marchew tak samo, kawałek selera i również drobna kosteczka. Wszystko trafia do miski. W następnej kolejności oczywiście jajka. Mam tutaj 5 sztuk jajek gotowanych na twardo. Również nie zaskoczę Was, jeżeli powiem, że musimy pokroić je w mniejsze kawałki. Może być kostka, może być to jakiś tam inny nieregularny kształt. Można troszkę tak siekać. Są takie sitka z drucików, dzięki którym bardzo szybko i sprawnie idzie kostkowanie. Ja jednak to wszystko robię nożem. I jak już posiekamy, to również ten składnik trafia do miski. I oczywiście nie może zabraknąć ogórków kiszonych w sałatce jarzynowej, takiej świątecznej. Ja dodaję oczywiście kiszone. Znam takich ludzi, co wolą konserwowe. Możecie dać znać w sekcji komentarzy, jakie wy dodajecie ogórki i czy jeżeli dodajecie ogórki, to czy domowe, takie właśnie jak ja, zaprawione w sezonie, czy może kupujecie. Jestem ciekawy też, jakie kupujecie, bo bardzo często dostać bardzo dobrej jakości pachnące ogórki. Najczęściej one po prostu śmierdzą, takie kupne, więc polecam zawsze przygotować chociaż parę słoików, jak nie jecie normalnie, to do tej świątecznej sałatki mieć coś naprawdę dobrego i przygotować takie kiszone ogóry samemu. I też plasterki najpierw, następnie takie oto słupki przekręcamy.
I drobna kosteczka. Ta kosteczka musi być drobna, tak samo jak czy to ziemniaków, czy jajka, czy marchwi. A to po to, żeby to wszystko z przyjemnością się jadło, bo jak będziemy mieli takie kawały nieregularne, no to wiadomo, że to zaburza całą strukturę. Tak więc <clears throat> postarajcie się przy krojeniu, bo to też wpływa na odczucia smakowe. Około 4-5 ogóreczków tak musimy posiekać. Nie pozostaje nic innego jak tylko całość doprawić solą. Pamiętajcie, że ogórki są słone, zawsze można później dosolić. Lepiej w tę stronę niż przesolić. Pieprzu do smaku, oczywiście robicie to pod swoje podniebienie. Do tego majonez. Na taką ilość myślę, że około 3 takich naprawdę solidnych łyżek powinno tutaj wystarczyć. Musztarda stołowa, około 2 solidnych, może 3 łyżeczek. Wszystko mieszamy. I tak oto prezentuje się sałatka jarzynowa, czyli klasyk polskich stołów świątecznych, nie tylko wigilijnych, nie tylko bożonarodzeniowych, ale tak naprawdę każdej imprezy, czy to Wielkanoc, Sylwester. Myślę, że przy tych okazjach większość Polaków robi sałatkę. Ile domów, ile gospodarstw, ile rodzin, tyle przepisów, tyle receptur. Smak różni się od każdego doprawienia, także jest to zwykła, prosta sałatka, ale naprawdę można poznać ją w wielu odsłonach, gdziekolwiek by się jej nie jadło. Mam nadzieję, że przygotujecie taką z mojego przepisu. Jeżeli robicie jakoś inaczej, dajcie mi znać w komentarzu jak. Pamiętajcie, że w grudniu film codziennie o godzinie 18. A teraz już życzę Wam wszystkiego dobrego, wesołych, zdrowych, spokojnych świąt. Zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję. I jeszcze raz przypominam, filmy w grudniu o godzinie 18 codziennie.